Mówisz do swojego dziecka: słuchaj, będziesz mógł pograć w gry, o ile posprzątasz swój pokój. Czy na przykład, słuchaj, dostaniesz deser, ale najpierw musisz zjeść obiad. Czy mówisz do swojego klienta: słuchaj, będziesz miał lepszą cenę, ale warunkiem jest, że zamówisz więcej. Jaki popełniasz błąd? Bo chcę Ci powiedzieć, że popełniasz makabryczny błąd negocjacyjny i komunikacyjny. Otóż w głowie, bez względu na to, czy to jest tego młodego człowieka, czy to jest twojego klienta, dzieje się jedna rzecz. Czasami w ogóle bez jego wiedzy, bez jego świadomości. Otóż osoba taka dzieli to zdanie, to twierdzenie na pół i mówi, to już mam, a dopiero teraz będę się zastanawiał, rozmawiał, negocjował, czy walczył o to, żeby jak najmniej za to oddać. Dlatego zaczynają się głupie dyskusje, dlatego zaczynają się po prostu negocjacje, które nie są w tym przypadku potrzebne. Zrób jedną prostą rzecz. Zamień to twierdzenie miejscami. Powiedz tak: jeśli posprzątasz pokój, będziesz mógł zagrać. Jeśli zjesz obiad, proszę bardzo, dostaniesz deser. Zamów więcej, a dostaniesz lepszą cenę. Zobaczysz, wydarzy się magia. Jeżeli chcesz więcej poznać takich prostych, acz skutecznych negocjacyjnych tipów, zasubskrybuj ten kanał.